No to w zasadzie to nawet nie, nie trzeba go składać na razie, bo jak jutro będzie.
No jeszcze będziesz go jutro rozkładał. No mnie jutro nie ma, nie?
No, bez sensu. Masz.
No. Dobra, dołem puścić to czy górą? By było...
Jak wygodnie.
Lepiej by było dołem, ale nie ma dziurki żadnej, która by to przyjęła. Ja no jest jakaś dziurka.
Wiertarka. Kot Czesław. Spierdalaj. Hmm.
Dobra, zrobimy tak, kurwa.
No tu nie ma nigdzie?
Dobra, przełożyłem tak to. Jeden chuj to jest przecież.
Tam by przeszedł chyba.
Nie.
Nie?
Ja się patrzyłem.
Co to? No.
Może być bokiem. Kurwa, no właśnie. Ja pierdolę.
A ty to będziesz umiał to potem sam złożyć?
Nie.
To jest jak klocki Lego trochę. To się...
Nie.
To nie jest ten. To po prostu podłącza kable do wtyczek, które pasują. Nic więcej.
No właśnie.
Naprawdę. Dobra, co to jest?
Się nie stresuj.
Dobra. Nadmiarowe kable, ale to ładnie, strony obudowy. To jest do zasilacza, to też tego nie połączymy.
Ale fajny film instruktażowy, jak złożyć komputer.
Wow, jak złożyć komputer.
<laughs> Wersja hard.
Nam też to jest potrzebne, ta wiedza. Dobra, to na razie zostawimy. Dobra, wszystkie kostki, nie kostki, to też z zasilacza. O matko.
No jeszcze to.
Co teraz? No dobra.
Hardcore. Co my teraz zrobimy?
Całą tą resztę. No nie, no po prostu teraz to podłączymy tyle, co możemy podłączyć.
No.
No. A reszta będzie, jak będzie zasilacz, no.
Czyli jutro.
Mhm.
Do której jedziesz?
Co ja jadę rano, jak jadę do pracy, jedziemy do Warszawy od razu.
Mm.
Daj tą kartę.
To?
Mhm. No bo zrobimy tyle, co możemy dzisiaj zrobić, to włożyć to, no.
No tylko to.
To, co zrobimy, no resztę będzie zakładał.
No co jeszcze jest? Nic.
Włożyć zasilacz i...
No nie, na dzisiaj tylko to zostało.
No chyba no. I co więcej zrobisz?
Nic.
Napędu nie będzie, nie?
Nie.
Spoko.
Ja miał być, to już by przyszedł.
Ale karta.
O, Asus. Fajna funkcja. Dobra. W którą stronę ją włożyć? Chyba w tą.
Tam jeszcze jest jeden pierdolnik. Dwa, trzy.
O matko. A co to jest to?
Ale kurwa.
O, w mordę. Nie wiem.
<laughs> Zajebiście.
<laughs> No co ja mam powiedzieć?
Coś jest, nie wiadomo co to jest.
Coś jest. Może być fajne nawet.
W tą stronę?
No w którą inną chcesz to włożyć?
W sumie.
Czy w drugą? A może w drugą?
Nie. Mówisz? Chociaż?
Nie no, ta to nie wejdzie do gniazda.
Nie, tak.
Musimy zrobić tak.
Nie no.
Na bank.
No.
Dobra, tylko tak. P C Express dwa są P C Express gniazda. To jest to szesnaście, szesnastopinowe, nie? Chyba. Gniazdo.
To będzie... No to trzeba wyjebać dziurę.
Tylko tak, no właśnie tak patrzę, jak to się wyjmuje. Pokaż, możemy jeszcze wrócić obudowę tu.
Nie wyjmuje się. Tu masz śrubę.
Hmm. Co mam z tą śrubą zrobić?
Nie wiem, odkręcić?
Wyrzucić. Nie, ale nie chodzi mi o to, bo tak. Jedno jest. Bo to się nie odkręca, to się chyba...
A no, nóż się weźmie.
No właśnie to się jakoś wyjmowało, tylko nie pamiętam jak. Znaczy się wyjmowało, wyłamywało raczej.
Siekierą.
Może na tej zasadzie.
Weź siekierkę, pierdolnij dwa razy.
Śrubokręt. Jest gdzieś, był tu.
Yy, jest. Dobra.
Jest gdzieś, był tu.
No.
O, bardzo dobrze.
Tylko w drugą byś mógł lepiej. Już.
No mógł. Ach, to doświadczenie widzę monterskie. Nie tak, nie całe, kurwa, no. Cała budowa się nie? To.
Czekaj, to ja to przytrzymam może. Jak to idzie?
Nic nie wiem,
Dobrze idzie? O kurwa.
weź to zrób. Zaraz normalnie.
Czekaj, czekaj.